No witam, jest to czytanie dla Pani literkę A. Dziękuję za cierpliwość, kochana. <laughs> Przepiękna karta miłości u Ciebie w ogóle jest. Miłości, kochania siebie. Przepiękna jesteś w takiej karcie bogini. Spójrzmy się, jaka będzie płeć dziecka. Już patrzymy sobie, jaka będzie płeć dziecka. Chłopczyk, kochana, to dobrze? Wyszedł mi chłopczyk i tak czuję u Ciebie chłopczyka. To dobrze. I jeszcze w prezencie zaczekanie, kochana. Już patrzymy sobie kartę energii. Już patrzymy. No proszę, słoneczko. Słoneczko przed Tobą jest. Cudowne słońce, czyli dobre wiadomości, dobre rzeczy. Spójrzmy, jakim kolorkiem powinnaś się wspierać. No proszę. Kolor srebrny, czyli też oczyszczanie, ochrona. Przepiękny kolor srebra. Przepiękne, śliczne energie. Spójrzmy, co aniołowie mówią. Już patrzymy sobie. No proszę. Piękny delfin. Właśnie, dobre wiadomości, działanie, zabawa. Coś cudownego. Pozdrawiam.